Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, a szczególnie tych, którzy lubią kwiat tuberozy. Zobaczcie, kochani, można w Polsce uprawiać tuberozę, to jest moja własna uprawa. Przyznaję, nie jestem ogrodnikiem, <laughs> może jedynie ogrodnikiem amatorem, a mimo to dałam radę dzięki widzom. Ktoś mi wjechał na ambicje, jedna z osób komentujących, tak myślę, że zupełnie niechcący, mówiąc, że w Niemczech uprawia tuberozę. No to myślałam, myślałam, patrzę, są cebulki do kupienia w internecie, więc rosną. Gdybym miała komuś dać taką prostą, szybką poradę, jak uprawiać, tak jak mieczyki czy gorginie, po prostu wkopujemy na wiosnę, jesienią wykopujemy. A że teraz właśnie trwa sezon na tuberozy gdzieś tam na południu Francji, no to myślę, że to jest taki czas, żeby powiedzieć Wam o kilku ciekawostkach tuberozowych, zachęcić do uprawy. Ja zaraz pójdę zrobić kilka zdjęć, póki tak ładnie kwitnie, bo spróbujcie sobie Państwo wyobrazić, to jest kwiat, który stoi na ziemi w doniczce i zobaczcie, jaki to jest długi kwiat. On tak sobie nie postoi. Ostatnio były wichury. Zobaczcie, także trzeba jak najszybciej narobić zdjęć do kolejnych książek, może się przyda. No i co będzie dalej, nie wiem. No też muszę Wam powiedzieć, że tuberoza ma takich naturalnych wrogów, czyli te paskudne ślimaki, których tak dużo teraz. Także z tych cebulek, które się gdzieś tam udaje kupić w internetach, no nie wszystkie wyrosną. Ale tak, przychodzę do Was z taką ciekawostką, ponieważ zapach tuberozowy to nie jest zapach jakiś szczególnie popularny i lubiany w Polsce i w tej chwili perfumy Gucci Bloom są w bardzo dobrej cenie, widziałam w Douglasie. Nawet miałam kupić, ale tutaj ta białokwiatowość jest tak skondensowana, tak w sposób mocny podany, może nawet bardziej nie w tych perfumach, bo te są jeszcze odświeżone. No cóż, ale w tej pierwszej edycji, no to tutaj to dla mnie to było 100% migreny, ale ponieważ tych białych kwiatów jest teraz wszędzie pełno, powstają po prostu przeróżne perfumy z silną frakcją białą kwiatową, a chociażby L'Interdit, to jest powrót do zapachu z lat 50. Też jest dużo białego kwiecia tutaj, ale to głównie chyba jaśmin będzie. No i nie brakuje po prostu białego kwiatu w bardzo różnych edycjach, na przykład w Gabrielle Chanel, ale tamta tuberoza w ogóle nie jest tuberozowa. No to myślę, że jakoś ta wrażliwość się moja na tuberozę zmieniła, uodporniłam się, już nie działa na mnie migrenogennie. Także nie wiem, czy nie kupię. Widziałam 30 naprawdę w dobrej cenie, czyli jak znam markę Gucci, po prostu już się kierują w stronę nowych kreacji, nowe kreacje. Gucci Flora bardzo udana, bardzo przyjemna, nic trudnego. Myślę, że to będzie hit i to dłużej z nami zostanie. Teraz powstała wersja fioletowa.
O czym już mówiłam, pokazywałam Wam w takich migawkach, ale właśnie tak, mają też w ramach tej Gucci Bloom, właściwie ciągle pojawiają się nowe odsłony, także może będzie tak, że tej wersji podstawowej zabraknie, ale pozostaną flankery. I teraz wąchałam to Gucci Bloom takie zielonością przełamane, Acqua di Fiori, to moim zdaniem nie pachnie najgorzej. To chyba mam dwa flakony. Także zaglądajcie, jak znajdziecie w dobrej cenie, no to tak, to jest dobra marka, myślę, że warto kupić, warto poznać, bo tak, to są perfumy zrobione, cała ta linia Gucci Bloom przez bardzo ważnego perfumiarza, Alberto Morillasa, i on w tych kwiatowcach to jest mistrzem, on jest arcymistrzem. No cóż, urodził się w Hiszpanii, on po prostu rozumie białe kwiaty jak mało kto. Jednakże powiedzmy ta zimna część Europy tak nie do końca te białe kwiaty ogarnia, ale białe kwiaty są bardzo popularne w Stanach, więc nie brakuje, jest to po prostu duży rynek na te białokwiatowce. Nie wiem, czy pamiętacie Giorgio Beverly Hills, takie perfumy, tu chyba podobnie. Także to jest taki natrętny białokwiatowiec, który pokochała Ameryka. Ale nazwać te perfumy tuberozowymi byłoby trudno, jednakże tamta białokwiatowość jest bardzo, bardzo mocna. Nie wiem, czy pamiętacie te perfumy, tu też jest bardzo dużo tuberozy. O, tak wygląda flakon. No cóż, biały flakon dla perfum białokwiatowych. Może trochę oczywiste. Bardzo ważnym zapachem, gdzie jest bardzo dużo tuberozy, jest cała linia J'adore. Jak Wam mówiłam, teraz powstanie, właściwie lada moment powinna powrócić do perfumerii wersja L'Or, już zrobiona przez nowego perfumiarza, ale tam właśnie tuberozy nie ma, ale to jest na przykład wersja Infinissime. I tu tej tuberozy jest całkiem sporo. Może kilka słów o perfumach Panthera Cartiera. Kiedy mówicie gdzieś tam na grupach albo gdzieś tam w internecie się wymieniacie uwagami na temat Pantery, to pamiętajcie, że była też taka Pantera u Cartiera i ona właśnie była białokwiatowo-tuberozowa. Ja kupiłam taki jeden z ostatnich flakoników. Także jeszcze to jest taka ciekawostka, można zdjąć tą kuleczkę i nakręcić atomizer, ale ja już nie chcę tego ruszać, nie chcę, no bo to już jest unikat. Także tu widzicie panterę. Motyw pantery dla Cartiera jest motywem ważnym. No powiem tak, rzeczywiście pantera i tuberoza to może być nie najgorsze połączenie. Teraz tak, wracając jeszcze do takich bardziej popularnych perfum tuberozowych, no to jeszcze do niedawna, niedawno Zara przeceniała, było bardzo dużo w dobrej cenie tegoż zapachu Tubereuse Noir. No to jest taka tuberoza Może na miarę Gucci Bloom. Kto zna dobrze, może testować, nie ma bólu głowy, nie ma jakichś takich blokad wewnętrznych przed testowaniem. Niech spróbuje porównać. Jest jeszcze jeden zapach w portfolio marki Zara, nazywa się tuberoza, ale nie ma wiele z tuberozą wspólnego. Z takich starszych, zapomnianych tuberozowców, tutaj mam tester Versace Blonde. Tutaj brakuje tego bardzo, bardzo ozdobnego korka i tu jest rzeczywiście ta tuberoza bardzo realistyczna, bardzo wyrazista. No taka trochę w starym stylu, trochę zapomniana. Musicie też Państwo pamiętać, że powiedzmy początek tego wieku to był taki powrót na modę na tuberozowce. Wtedy właśnie pojawił się J'adore, wersja podstawowa i tam była tuberoza. Ale też były perfumy Marc Jacobs, po prostu takie w biało-czarnym flakoniku. Czy powiedzmy estetyka opakowania. Flakonik sam był przeźroczysty, chyba z czarnym korkiem, ale kartonik był taki. Pojawiły się perfumy Michael, też takie mocno, mocno tuberozowe, czy może nieco zapomniane, ale nie przez wszystkich, za sprawą bardzo szczególnego flakonika Jean-Paul Gaultier Fragile. Tam był taki flakonik, który przypominał szklaną kulę. Tą taką kulę a la śnieżna kula, taka zabaweczka dla dzieci. Była woda perfumowana i była woda toaletowa. Jest tutaj na kanale, odsyłam Was do tego filmu, tam dokładnie pokazałam obydwie wody, bo były pewne różnice, ale obydwa flakony nadzwyczaj ciekawe. I na koniec chcę Wam zwrócić uwagę na dwie kompozycje tuberozowe. Jedna jest kompozycją, można powiedzieć, zapomnianą, ale według mnie jest to najlepsza tuberoza, jaką znam. Też powiem, nie miałam od razu do niej przekonania. No po prostu opór był wewnętrzny, migrenowość po prostu wywoływały migrenę. No tak bywa. Także kochani, Mahora marki Guerlain. Najładniejsza, najsubtelniejsza tuberoza, jaką znam. Można powiedzieć zapach, z którym Jean-Paul Guerlain pożegnał się chyba z taką pracą dla marki, poszedł na emeryturę. Niedoceniony. Na Fragrantice spotkałam się z informacją, że perfumy Mayotte są właściwie nawiązaniem bardzo bliskim do tegoż zapachu. Także muszę w końcu się wybrać i sprawdzić. No i na koniec polska marka Nu zrobiła tuberozę. Niczego sobie, nic się jej zarzucić nie da, bardzo tuberozowa. Cena, no regularna, powiedzmy poniżej 100 zł, ale można upolować jeszcze taniej, także trzeba szukać. Jeżeli jesteście ciekawi, jak pachnie tuberoza, to to byłby chyba jeden z najtańszych w tej chwili na rynku tuberozowców, no chyba że gdzieś upolujecie tą czarną tuberozę od Zary.
A jeśli macie jakieś swoje ulubione perfumy tuberozowe, no to napiszcie, jakie to są. Jestem tego bardzo, bardzo ciekawa. Wszystkiego pachnącego, pa pa!